Jeśli szukasz pomysłu na szybki, kolorowy i sycący obiad, to leczo jest idealne. Proste składniki, krótki czas przygotowania i smak, który zachwyci całą rodzinę. A więc zaczynamy. Na początek kroimy jedną dużą cebulę w grubsze. Cebulę przykładamy do miski. Następnie bierzemy 300 g dobrej wiejskiej kiełbasy. Kroimy wzdłuż, jeszcze raz na pół i w kostkę. Tak pokrojoną kiełbasę przykładamy do miski. Następnie bierzemy dwa ząbki czosnku, rozgniatamy i drobno siekamy. Teraz papryka. Ja miałam swoje podłużne prosto z ogródka. Kroimy wzdłuż, usuwamy gniazda nasienne. Paprykę kroimy w paseczki, a następnie kroimy w większą kostkę. Pokrojoną paprykę wrzucamy do miski, a następnie bierzemy 3 cukinii lub kabaczki, razem około kilograma. Kroimy wzdłuż na plastry o grubości około centymetra, potem w paski i w większą kostkę. Bierzemy dwa duże pomidory. Ja brałam swoje z ogródka. Pomidory ścieramy na tarce o grubych oczkach. Zauważyliście też, że w tym roku pomidory nie chcą do końca dojrzeć. U mnie zostały takie lekko zielonkawe na końcach. Dajcie znać w komentarzu, czy u Was też tak jest. Jestem bardzo ciekawa. Dzięki temu, że pomidory ścieramy na tarce, skórka zostaje nam w dłoni, więc nie trzeba jej wcześniej obierać. Wszystkie składniki są już gotowe. Na dużej patelni rozgrzewamy olej, wrzucamy cebulę i po chwili dodajemy kiełbasę. Smażymy razem, aż lekko się zrumienią. Następnie dorzucamy paprykę. Wsypujemy przyprawy. Jedną łyżeczkę słodkiej papryki, prawie łyżeczkę wędzonej, szczyptę chili i łyżeczkę oregano. Dokładnie mieszamy i smażymy około 5 minut.
Następnie dodajemy czosnek oraz starte pomidory. Smażymy kolejne 3-4 minuty, żeby odparowały i nabrały smaku. Co jakiś czas mieszamy. Całość przekładamy do garnka. Dodajemy pokrojoną cukinię i około 250-300 g mrożonej fasolki szparagowej. Wlewamy 400 ml pasaty pomidorowej, posypujemy świeżo zmielonym pieprzem, dodajemy łyżeczkę soli i dolewamy jeszcze około 150-200 ml wody. Wszystko razem mieszamy i zagotowujemy. Następnie przykrywamy i dusimy na małym ogniu około 25-30 minut, aż warzywa będą miękkie, a sos gęsty i aromatyczny. I nasze błyskawiczne leczo jest gotowe. Pełne warzyw, aromatyczne i sycące. Można zajadać od razu, najlepiej prosto z garnka. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych szybkich i pysznych dań. Smacznego!